Wiesz, ja tam widzę na Facebooku wrzuca trening osiem godzin, nie? Po, po, poszedł sobie pobiegać. Czy François D'Haene, kolejny Francuz też, wybieganie y, y, osiem godzin, czy kurde, czy Kilian też wrzuca takie treningi, no to oni rzeczywiście, czy Kapel też jakieś takie robią horrendalne objętości, czy kurczę y, Walmsley, który y, miesięcznie biega, tygodniowo biega dwieście pięćdziesiąt kilometrów, nie? No to oni rzeczywiście mogą jakoś się tam przygotować, ale kto z nas amatorów się przygotuje do takiego długiego biegu, to, to nie ma, nie ma takiej, nie ma takiej opcji. A co u mnie, no ja nawet, wiesz, daję sobie radę, dobiegam tam do tej, na tą metę, nawet z jakimś niezłym wynikiem, ale kurde, to jest takie po prostu już mordęga organizmu, że naprawdę nie wiem, czy ja chcę sobie to robić. Także serce by chciało biegać ultra, a rozum jednak podpowiada, że może taki maraton po górach jest fajniejszy, polecisz mocniej cztery godziny, wiesz, też się zaorzesz, ale, ale no po prostu nie będziesz kompletnymi zwłokami. Nie wiem, no. Wydaje mi się, że dość dobrze mi wychodzą biegi y, maratońskie po górach, że akurat to jest taka intensywność, że mogę pobiec mocno, ale, ale mogę też tą odpowiednią moc zachować podobną od startu do mety, nie odcina mnie, mam niezłe wyniki. Zresztą też to chyba te wyniki moje pokazują, nie wiem, Złoty Maraton, czy tam Beskidzki Topór, czy Prehyba, która mi nieźle poszła w zeszłym roku, że, że dobrze sobie właśnie na tych dystansach maratońskich radzę, ale pewnie pójdę, no głupi jestem, pewnie pójdę za głosem serca i, i będę biegał coś, coś dłuższego. Natomiast takie dystanse, które mnie interesują w górach, to jest od czterdziestu powiedzmy do stu kilometrów. Może takim złotym środkiem będzie sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.